Wychodzi na spacery, jak jest?
Wychodzi i wraca.
A w pracowni?
Mnie się wydaje, że jest dość aktywna.
Góra, no.
To co, pani by ją przyniosła?
Tak, ja bym...
Możemy jej zaufać.
Tak, góra.
Pan zdaje się jest innego zdania.
No, ja po prostu nie mam powodów, żeby jakoś zasadniczo się sprzeciwić.
No w takim razie przenosimy ją na górę, na
Nie. Tak, na górę.
Tak, tak, góra.
górę, tak, na górę.
Pani Miecia.
Miecia też jest taka problematyczna. Ja bym jej zaufała i dała ją na górę.
No właśnie, to jest problem z panią Miecią.
Gdzie pan widzi problem?
Właśnie w tym, że tak trudno w tej chwili jednoznacznie orzec.
No, mnie się wydaje, że psychicznie to ona jest wyrównana i stan jest w tej chwili zupełnie dobry.
No tak, tak, tak. Jest lepszy, prawda? Prawda?
Oczywiście, że lepszy, tak.
Zauważy.
No, wręcz dobry, wręcz dobry.
Właśnie, no to ja to też chciałem powiedzieć.
No to dobrze, podajemy na górę.
To góra.
Ziemia niesie półcienie, życie niesie pół prawdy. Do świadczenia wyglądam, że jestem lisem. W więziennych murach, tam za kratami, smutna Anna siedziała, wyjrzawszy okiem za przechodnikiem, smutną piosenkę śpiewała.
No teraz pani Ania, tak?
Ja jest Anna, ja nieszczęśliwa, śmierć twardą pierś naszą gniecie. To mój ojciec w grobie spoczywa, a ja się tu tak męczę.
Półtora roku temu zaczęłam pracować w szpitalu psychiatrycznym.
Bodźce wpływające dodatnio na proces rehabilitacji chorego. To stworzyliśmy, dzieląc poszczególne oddziały na dwa pododdziały. Oddział obserwacyjny, gdzie chory w ostrym stanie psychotycznym przychodzi do szpitala i tam jest poddawany leczeniu, badaniu i pierwszym oddziaływaniu rehabilitacyjnym.
Po tym okresie wstępnego leczenia chory ma możliwość przejścia do pododdziału drugiego, który jest zorganizowany na wzór sanatoryjny. Tak się przyjęło, że oddział obserwacyjny z reguły mieści się na dole, a sanatoryjny na górze, a zatem sformułowanie dół i góra w języku naszym oznacza oddział rehabilitacyjny i oddział obserwacyjny. Przejście chorego z dołu do góry jest jednocześnie awansem społecznym.
To, co mi się bardzo nie podobało i do dzisiaj mi się nie podoba, to jest to, że cały ten system góra-dół jest wykorzystywany do tak zwanych oddziaływań wychowawczych, a te się sprowadzają do nagradzania poprzez przeniesienie na górę albo karania poprzez zniesienie na dół. Jeżeli pacjentka jest na wizycie uśmiechnięta, natychmiast pani ordynator pyta się, czy już by pani nie poszła na górę. No i przechodzi sobie na górę i tam już jest wśród tych lepszych pacjentek, jest taka lepsza. Najdrastyczniejsze jest karanie poprzez przeniesienie na dół, kiedy już pacjentka wyjdzie sobie na górę, tam jakoś funkcjonuje. Przez jakiś czas dobrze, aż któregoś dnia wybucha. Pozostaje na tym dole, aż się coś nie zmieni.
Ja problem poruszam, żeby Polska była na administrację podzielona, bo gnieźnieńska rasa ma inne pismo i środek Polski też ma inne pismo.
Pani Aniu, ale my takich problemów nie chcemy tutaj poruszać. My chcemy takie bardziej przyziemne, proste sprawy nasze, dobrze?
Na oddziale się wszystko robi dobrze, bo dlatego, że jest poczta, która listy wpuszcza, jak pielęgniarki źle postępują, to się listy wpuszcza, na zebraniu się odczytuje i cała gra jest. Ale bym chciała, żeby jakaś była poprawa w tym rolnictwie, żeby stodoły gospodarcze teraz obory gospodarcze budowali i się rozwijało rolnictwo jakieś uprzemysłowione. Trzeba zastrzeżenie w partii zrobić. A w partii to powinni mieć rozświetlone oczy i na świat bystro, jasno, żeby polepszyć byt rolników.
Jak wdech, wdech taki złapię z ciastków tortowych, to mam umglenia sercowe, jak nosem pociągnę. I pani doktor, mam pewne, obca krew nie przyjmuje pobudliwości.
No.
O Jezu, o Jezu.
Jezus kochany! Jak to można, Jadzia? Wstyd! Przeproś w tej chwili pan doktor, ale już!
Obca krew nie przyjmuje pobudliwości człowieka, bo nieraz umiera, bo pompy ma mózgu i
Co sobie wyobraża, że co? Jak tak można? Wiesz, kogo uderzyłaś? Ty wiesz, kogo uderzyłaś? Pani ordynator, uderzyłaś w twarz? Wiesz, co to znaczy? Przed sąd możesz iść.
mózgu.
Jak tak można? Pani doktor taka dobra, co sobie zrobiła z niej teraz? Świntuchu ty. Babcią jest ta pani matką i ty będziesz ją w twarz uderzać?
Jak się pani czuje?
A pani doktor, proszę uśmiechnąć. Pani doktor, proszę się, pani doktor jeszcze płacze, bo tyle.
Już pani chce. Ja nie płaczę, skąd?
Ale żeby chora uderzyła pani doktor, to jest nie do pomyślenia w ogóle.
Coś do pani. Pani ostatnio nie miała dla niej czasu.
Przecież z każdą pacjentką nie można rozmawiać pół godziny.
No jak nie można? No to jest sprawa ważna w końcu.
Jakby się na codziennej wizycie z każdą pacjentką rozmawiało pół godziny, to kiedy by się skończyła?
No oczywiście. A po co jest ta wizyta? Tylko po to, żeby zbadać i...
Ale są przyjęcia, są inne rzeczy.
No to są przyjęcia, to na przyjęcia też jest czas. W końcu pracujemy 7 godzin.
A jak pani sobie wyobraża z nią? Obiecujemy ją, jej proszę bardzo, może pani pójść dzisiaj na piętro, niech pani wykaże, że pani będzie robiła to, co inni, że pani się dostosuje i potem mamy z nią kłopoty niesamowite, żeby sprowadzić na dół, robi awantury, sceny takie, że właściwie nie można sobie zupełnie poradzić na oddziale. Albo idzie do łazienki, kładzie się na posadzce i śpi. Tak było ostatnio, prawda?
No było, ale...
Mimo naszych prób. Chcieliśmy jej pójść na rękę, chcemy ją zrozumieć.
Tak, ale może wystarczy z nią dłużej porozmawiać trochę i poświęcić jej czasu, wysłuchać. To nic, że ona mówi czasami od rzeczy, to się może wydawać z zewnątrz. Może ona chce jednak, żeby jej wysłuchać do końca, żeby jej odpowiedzieć, ją potraktować jakoś jak człowieka.
Pani Krysiu, pani jest psychologiem na tym oddziale, tak? I pani ma czas na takie rozmowy z pacjentami.
Tak.
Także może pani będzie uprzejma zainteresować się głębiej Jadzią i poświęcić jej troszeczkę więcej czasu.
Mam czas, ale ja z Jadzią rozmawiam.
No to co mam w końcu zrobić?
Jej I sama widzisz, że to wygląda po prostu tak, że trudno to ocenić jako, że się dobrze czujesz. Raczej wygląda, potwierdzasz wtedy, że jeszcze sobie nie radzisz poprzez takie zachowanie. Musisz sobie zdawać z tego sprawę.
No ale ja chcę, żeby ktoś się mną zainteresował, żeby ktoś ze mną porozmawiał. A jak nikt nie chce ze mną rozmawiać, to muszę znaleźć jakiś sposób, żeby zwrócić na siebie uwagę. Gdzie miałam się położyć? Co miałam zrobić wtedy? Położyłam się na kafelkach, czyste było. Każde moje zachowanie jest złe. Myśli pani, że ja pójdę teraz na górę?
No myślę, że w tej chwili nie pójdziesz na górę, bo wiesz, po tym coś, co zrobiłaś, to sama rozumiesz, każdy z nas jakby to zrobił, to by musiał ponieść jakieś konsekwencje.
Tu się zawsze ponosi konsekwencje. Zachowania są wszystkie karane. Zostaw! O kurde, kurwa, no zostaw mnie, no! Zostaw mnie! Puszczajcie mnie, no! Zostawcie mnie w spokoju! O wy kurwy jedne!
Wszystko jest mało ważne, odległe i obojętne. Nie myślę o niczym. Zanurzam się w łagodną, miękką ciszę. Rozluźniam mięśnie prawej ręki. Dłoń i cała prawa ręka staje się ciężka i bezwładna. Bardzo ciężka. Nie mogę jej unieść. Rozluźniam mięśnie lewej ręki. Dłoń i cała lewa ręka staje się ciężka i bezwładna. Bardzo ciężka. Nie mogę jej unieść. Rozluźniam mięśnie szyi i twarzy. Czoło gładkie, wypogodzone, zęby i wargi rozluźnione, rozluźniony język i dolna szczęka. Cała głowa jest rozluźniona i bezwładna, zupełnie bezwładna. Odczuwam spokój, głęboki spokój i wewnętrzną ciszę. Całe ciało jest odprężone i bezwładne.
Chyba jednak tu nie zostanę.